Spalding dwadzieścia cztery, administrator Paweł Janczewski, rozmowa z Patrykiem. Cześć Patryk.
Cześć, cześć Paweł.
Cześć, rozmawiamy w Spaldingu pod South Holland Center, jest to kino. Yy, Patryk, jak ty widzisz życie w Spaldingu?
Um, zależy jak to ująć. W moim przypadku nie widzę tego za ciekawie, gdyż no dużo się nie da ukryć, nie mam pracy, przez to, że nie mam pracy, nie mam też mieszkania. Um, no co mam więcej dodać? Jestem na benefitach tak zwanym Job Seekers Allowance, czyli jak to kiedyś była w Polsce kuroniówka, która nie wystarcza praktycznie na nic. Niby przysługują mi jakieś dotacje na mieszkanie, ale podstawą główną jest znaleźć to mieszkanie, gdyż jeżeli chcesz znaleźć mieszkanie, musisz wyłożyć przynajmniej tysiąc funtów na depozyt, na wszystko, wtedy możesz załatwić sobie cokolwiek. Bez tych pieniędzy nie zrobisz nic. A urząd nie jest tak skory do pomocy, jakby się nam wydawało wszystkim, będąc w Polsce, nie? No co tu mam, co tu mam dużo ująć, jak sobie wyobrażam to życie? No jest tragicznie, ci powiem szczerze, nie? Bo na przykład jestem po wykształceniu, mam, jestem z wykształcenia ekonomikiem, a w tym, w tym pieprzonym kraju nie mogę sobie znaleźć nic. W głupiej fabryce nie chcą mnie przyjąć, na przykład, bo mają na, na, na to miejsce dwudziestu Litwinów, czy tam trzydziestu Litwinów, którzy powiedzmy zgadzają się na overtime bez, bez overtime'ów, pracują ponad godziny, a jest to wbrew prawu, więc ja nie wiem, nie wiem na czym to wszystko polega. Jeżeli chcemy żyć uczciwie, to nie jesteśmy w stanie żyć uczciwie.
A co możesz powiedzieć na temat pracy tutaj?
Na temat pracy, no
Warunków pracy, wynagrodzeń i tak dalej.
warunki pracy nie są jeszcze takie najgorsze, zależy gdzie się trafi, ale na przykład menadżerowie na fabrykach traktują ciebie jak śmiecia, jak zwykłego śmiecia, dlatego że jesteś Polakiem, albo nie wiem, Ruskiem czy Litwinem, już, już nie rozgraniczajmy się do tego. Są rasistami, to jest przede wszystkim, że są rasistami. Niby, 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 niby nie są, ale jednak są, bo dla ludzi, którzy patrzą na to z zewnątrz, nie widać nic, ale jeżeli pracujesz na tej fabryce i dajesz się traktować jak śmieć, to masz pracę. Jeżeli nie, to po prostu dziękuję ci bardzo. W moim przypadku jest tak właśnie. Ja się nie, da, nie daję się traktować jak śmiecia. Po prostu jestem człowiekiem, mam swoje prawa. A prawda jest taka, że niektórym ludziom to się nie podoba i po prostu dla mnie nie ma miejsca w żadnej fabryce naokoło, nie?
No ale to takie traktowanie to jest z reguły dla wszystkich Polaków.
To jest, może nawet nie z reguły, że na wszystkich, ale jeżeli ktoś komuś dupę liże, za przeproszeniem, tam menadżerom się podlizuje i tak dalej, albo jak w przypadku dziewczyn się tam nadstawiają czy coś, dla nich jest słodko, jest super. W moim przypadku tak nie jest, bo ja po prostu, ja mam swój charakter, nie jestem śmieciem, jestem po prostu członkiem Unii Europejskiej, gdzie nam się należy też coś, prawda?
Natomiast
A nic z tego nie ma, nie? Pracy, no, jestem zarejestrowany w każdej jednej agencji w tym mieście, każdy mnie zmyla, że zadzwonią do mnie, że mam zostawić numer, że coś tam, a do tej pory nikt jeszcze nie zadzwonił. A już minęło ile miesięcy, odkąd nie pracuję? Z dobre osiem miesięcy już nie pracuję, nie?
jako osoba, osoba, która się tutaj kręci i tak dalej, e, przypuszczam, że ile może być Polaków w podobnej sytuacji, takie jak ty masz.
Fus. Ja ci powiem, że ja teraz się skumałem z taką grupą chłopaków, jest nas może, nie wiem, z dziesięciu, piętnastu.
Bezdomnych, rozumiesz, bo no taka jest sytuacja, po prostu tak, tak, tak już, tak już musi być chyba, nie? Jest nas z piętnastu, a ogólnie ludzi w takim przypadku, jak, jak, jak się pytasz, to jest mnóstwo, są setki, jak nie tysiące nawet w tym, w tym mieście, tylko w tym mieście, nie?
Ty, tylko w tym mieście. No to...
No a byłem, ci powiem szczerze, w, naokoło prawie całej Anglii i jest tak wszędzie, nie? Jest tak wszędzie, w tym momencie już jest tak wszędzie.
Patryku, następne pytanie, jakiś plan na przyszłość? Zamierzasz tutaj zostać, mieszkać?
Plany na przyszłość. <laughs> Ciężko, ja ci powiem szczerze, ciężko, ciężko to jest cokolwiek zaplanować w tym kraju, będąc nieświadomym o dzień jutrzejszy, nie?
Czy po prostu wrócić do Polski?
Na przykład ja nie wiem, nie wiem, co się stanie jutro. Nawet już telefonu nie mam w tym momencie, nie mam, a jeżeli bym miał, to nawet nie miałbym go gdzie naładować, żebym o jakąkolwiek pracę mógł się postarać i zahaczyć. A jak sobie wyobrażam przyszłość, no do domu nie mam też co zjeżdżać, nie mam rodziny w Polsce już w ogóle, a jedyną, jedyną pomocą z, z, tej, z ich strony, ze strony tego urzędu, pieprzonego kraju, jest bilet do domu. Ale co mi z tego biletu do domu, jak ja pojadę do Polski i będę w jeszcze gorszej prawdopodobnie sytuacji niż jestem tutaj.
Mhm.
Zimy są ostrzejsze w Polsce, tu jest łatwiej przeżyć, mimo wszystko jest łatwiej przeżyć na ulicy tutaj niż w Polsce, mimo wszystko, ale nie wiem, czy ktokolwiek by, by chciał żyć w ten sposób, nie?
Nie. <clears throat>
No ja sobie mojej przyszłości na razie nie wyobrażam. Jeżeli, jeżeli trafi się taka okazja, że zahaczę się gdzieś do pracy, ale żebym chociaż przepracował te pięć dni w tygodniu, to wtedy jeszcze jako tako można żyć, ale dotychczas to oferują mi na przykład
No ale tutaj, tutaj by wchodziła w grę praca przez agencję, tak?
dokładnie, pod fabrykami to jest
Na początek. Bo na razie jest ciężko, bardzo ciężko.
jest bardzo ciężko. Po pierwsze jest za dużo ludzi na to miasto, za mało fabryk. Nie ma miejsc pracy. Jeżeli są miejsca pracy, to są okupowane przez po prostu przez najtańszą siłę roboczą, jaka jest możliwa, nie? A to dokładnie, nie?
Litwini i tak dalej.
No. Ja po prostu, ja, ci, ja nie mówię, że ja, ja, że ja chciałbym popracować w jakimś tam banku czy coś, bo wykształcenie mi na to pozwala. Powinienem pracować w banku, a, a jednak nie pracuję, bo mam działalność, e, przepraszam, e, criminal records, nie wiem jak to powiedzieć po polsku w tym momencie, z długo byłem w tym kraju.
Mm. Mm.
To jest, e, prze, byłem karany w ten sposób, to ujmijmy, przez głupotę, przez samoobronę byłem ukarany i to zaszokowało mnie strasznie, bo do tej pory nie mogę znaleźć pracy. Chciałbym na przykład, z wykształcenia jestem ekonomistą, czyli chciałbym pracować w jakimś banku, w jakimś urzędzie, w ofisie czy gdziekolwiek, ale nikt mi nie zaufa. Nie spytają się mnie, jaka jest prawda, tylko po prostu patrzą w papiery, w dokumenty, a tam już jest odnotowane, że jestem karany, nieważne za co, ich to nie obchodzi. Jestem karany, dziękuję, w tym samym momencie tracę zaufanie. Więc
Jeśli, jeśli mówimy o pracy przez agencję, jak, jakie stawki są teraz?
przez agencję, ja ci powiem szczerze, że teraz żadna agencja nie płaci ci więcej niż minimum narodowe.
To znaczy?
Średnia, średnia, średnia krajowa w tym momencie, nawet nie jestem pewny dokładnie, czy to jest pięć sześćdziesiąt czy pięć siedemdziesiąt, około niecałe sześć funtów na godzinę. A pff, za sześć funtów na godzinę, pracując powiedzmy trzy dni w tygodniu, Nie jesteś w stanie przeżyć, stary, bo mieszkania kosztują...
Mhm. To jest sam, samo mieszkanie, koszty, koszty utrzymania mieszkania tak dla ciebie pokoju.
Samo mieszkanie kosztuje... Dokładnie. Dokładnie. Utrzymanie głupiego pokoju, stary, na jedną osobę w tym momencie to jest siedemdziesiąt funtów najmniej. Niby, niby się tam można dogadać z kimś, jakimiś tam ośmioma czy dziesięcioma osobami, wprowadzić na jeden duży dom, mieszkać po dwóch, trzech w pokoju, wtedy ci to wyjdzie po czterdzieści pięćdziesiąt funtów.
No tak.
Ale jeżeli chcesz, jeżeli... No po prostu ja jestem człowiekiem, nie jestem jakimś tam, nie wiem, zwierzęciem czy psem, który może żyć zamknięty w klatce w piętnaście osób, po prostu... A były takie momenty, kiedy przyjechałem do Anglii, tak było, mieszkaliśmy nawet po dziewięć osób w jednym pokoju, sobie wyobraź, jaka to jest sytuacja, nie?
Wow.
Ale żeby żyć normalnie, uczciwie w tym kraju, to za minimum narodowe się nie da, po prostu jedzenie jest za drogie, mieszkanie jest za drogie, głupie siedemdziesiąt funtów w tygodniu to niby nie jest dużo, nie? Ale jak tak sobie pomyślisz logicznie, jak ty zarobisz sto dwadzieścia funtów powiedzmy w tym tygodniu,
pięćdziesiąt sześćdziesiąt funtów idzie na mieszkanie, reszta zostaje na życie.
dokładnie, to powiedzmy siedemdziesiąt idzie na mieszkanie, jeszcze palę papierosy, tak samo mam swoje nałogi, też muszę je podtrzymać, nie muszę, ale, ale po prostu no, no tak już jest.
No tak już jest.
Tak ktoś wymyślił te używki i wiesz co, no nie ma, nie ma co się oszukiwać. Nie, jest, nie jesteś w stanie żyć normalnie w tym kraju. Nawet pracując za głupie minimum narodowe, no nie jesteś, no. Chociażbyś chciał, chyba że, chyba że oszczędzasz na jedzeniu, chyba że naprawdę jesz sobie jakieś tam puszeczki fasolek, czy jakieś głupie kurwa zupki zalewane, nie wiem, chińskie czy cokolwiek, <clears throat> to nawet i tak już teraz nie, bo nawet głupia zupka chińska kosztuje pięćdziesiąt p, to jest, to jest jednak coś. Jeżeli, jeżeli żyje się w takim w takiej sytuacji jak ja, każdy grosz jest ważny. Głupie pięćdziesiąt p jest naprawdę dużo i ja się zastanawiam, czy mam sobie kupić suche, bochenek suchego chleba, czy na przykład taką ciepłą zupkę zjeść. A druga sprawa, że nawet nie mam gdzie tej ciepłej zupki zagrzać, rozumiesz?
No i teraz tak na koniec, co byś chciał powiedzieć Polakom, którzy chcą tu przyjechać i szukać pracy?
Eee, <laughs> Co bym chciał powiedzieć? Dużo bym chciał powiedzieć, wiesz? Ale taką jedną, przede wszystkim to nie polecam tego kraju już w ogóle. To jest, to jest pierwsza zasada, nie polecam. Nie o to chodzi, że po prostu jest za dużo nas i myślę, że jestem egoistą czy coś, że, że po prostu nie chcę, żeby było mniej miejsca dla mnie, jeszcze więcej, ale poważnie mówię, dla dobroci, dla dobrych ludzi, żeby nie pchali się w to gówno, bo znam dużo ludzi tutaj w koło, którzy przyjechali do tego kraju, zapożyczali się w Polsce na duże pieniądze, to znaczy duże pieniądze.
Jeszcze więcej.
Na angielskie funty to nie jest wcale tak, tak dużo, jak, jak im się wyobraża, wiesz, ale w Polsce biorą ludzie kredyty, naprawdę.
No ale na polskie, na polskie realia.
Znam pa, tutaj nawet niedaleko stąd, trzy minuty piechotką, możemy się przejść porozmawiać z tymi ludźmi, jak chcesz. Jest para, są dwie siostry, dziewczyny, zapożyczyły się w Polsce tragicznie, zostawiły pracę, przyjechały tutaj, obiecano im pracę półtora miesiąca, od razu jak przyjechał, obiecano im pracę półtora miesiąca codziennie, a później będą po sezonie, jak, jak będzie, tak będzie, nie? Chociaż to było dla nich dobre, bo przez te półtora miesiąca myślały, że sobie odłożą przynajmniej z pięć tysięcy czy tam złotych chociażby, z tysiąc czy tam dwa tysiące funtów, co nie?
No.
A wyszła taka prawda na jaw, że popracowały w całokształcie przez ten cały miesiąc, osiem dni. Dziękuję bardzo. Za mieszkanie musiały zapłacić depozyt po trzysta funtów za osobę. Plus płaciły sześćdziesiąt funtów za osobę za pokój. To sobie możemy przekalkulować, ile to jest pieniędzy przez ten cały miesiąc, przez te półtora miesiąca, a zarobiły powiedzmy po dwieście funtów na głowę.
Jasne.
Aha.
To gdzie jest dwieście, a gdzie jest cztery razy sześć jest dwadzieścia cztery, tak?
Mhm.
Do tego dochodzi trzysta funtów depozytu, to jest pięćset czterdzieści funtów, a one zarobiły w tym czasie dwieście funtów. No to potrafimy sobie... Aha, jeszcze najlepsze jest to, że jedyną, jedyną pomocą z tego kraju to jest to, że dają ci bilet do domu, nie? No, ale do tego domu trzeba wrócić. A z czym? Jeżeli się zapożyczyłeś w Polsce, niektórzy ludzie nawet posprzedawali mieszkania, albo zrzekli się swoich mieszkań i co dalej? Jak, ja nie wiem, jak sobie to wyobrażają ludzie, którzy, którzy chcą tu przyjechać, ale nie jest za ciekawe, nie jest to kolorowe.
A jeszcze, jeszcze takie pytanie, bo ty pracowałeś wcześniej.
Ja pracowałem w dwudziestu siedmiu różnych miejscach, stary, w tym kraju przez ostatnie sześć i pół roku prawie.
Yy, opieka zdrowotna tutaj teraz dla ciebie.
Opieka zdrowotna.
Właśnie to.
<laughs> Następna śmieszna sprawa. Po pierwsze, brak tutaj jest dobrze wykształconych lekarzy. Może mają jakie tamkolwiek wykształcenie, ale większość z nich to są albo Hindusi, albo jakiś Arabowie, albo nie wiadomo kto. Nie znają się na niczym po prostu, kompletnie na niczym. Miałem nadwyrężone ścięgno łokciowe, to powiedzieli mi, że to jest mięsień, przypisali mi na to paracetamol, tak? Gdzie paracetamol kupujesz w Polsce w kiosku, na nie wiem, na ból zęba czy na ból głowy, rozumiesz?
Mhm.
Druga sprawa, jest problem z opieką dentystyczną. Nie ma wystarczającej ilości dentystów. Tu jest jeden dentysta na pięćdziesiąt mil obrębu. Jest jeden dentysta z N H S-u. N H S to jest taka narodowa fundusz zdrowotny, no coś w tym stylu, co nie?
Narodowy Fundusz Zdrowia, coś, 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 coś takiego, no.
I <laughs> no, powiem ci śmieszną sprawę. Miałem, byłem tu z dziewczyną wcześniej, miała straszny ból zęba, nie? Poszliśmy do dentysty, jeszcze wtedy pracowałem. Poszliśmy do dentysty, chciałem się zapytać o to właśnie z N H S-u, z tej Narodowej Służby Zdrowia, tak? Powiedziano mi, że za naj, najbliższy termin, a to było w styczniu, najbliższy termin był na kwiecień.
Pcha.
To trzy miesiące miałem czekać z bólem, ale powiedzieli, że jeżeli bym chciał prywatnie, to by było szybciej, więc powiedziałem, no dobrze, okej, chcę prywatnie. W ciągu piętnastu minut mnie przyjęto. Ale za taką prywatną wizytę zapłaciłem sto pięćdziesiąt funtów za jednego zęba, nie?
Mhm.
To samo mówi za siebie chyba, co tu jest z opieką. Jest, jest, jest tragedia. Jest tragedia, naprawdę tragedia. Na przykład wczoraj, wczoraj miałem przypadek na ulicy, chłopak dostał padaczki, Polak, po raz pierwszy. Karetka przyjechała po czterdziestu minutach, stary. Wyobraź sobie w, w Anglii, gdzie powinny być, niby ten response time jest powiedzmy, nie wiem, od pięciu do piętnastu minut. Tak?
Aha.
A przyjechali po czterdziestu minutach.
Przeżył?
No przeżył, nic mu się nie stało, na, na szczęście. Rozwalił sobie troszeczkę tam dziąsło i kawałek głowy, ale tak to wszystko było okej, nie?
Mhm. No tak, no na zakończenie, co byś jeszcze chciał powiedzieć?
No co tu więcej? Co bym chciał powiedzieć? W sumie nie wiem, szkoda mi słów ci powiem szczerze na ten temat, bo nie ma o czym mówić, no. Możemy się rozejrzeć dookoła, zobaczyć samą szarość ludzi bezdomnych wszędzie wkoło, na ulicach. Nie wiem. W głębi siebie się modlę cały czas, że może coś się uda, że może jeszcze znajdę jakąś pracę, która mi pomoże przeżyć ten ciężki okres, bo zawsze w, na wiosnę jest łatwiej, wiesz o co chodzi, a w zimę, zimę to Trzeba jakoś przeżyć, co muszę powiedzieć. No w sumie to nic. W sumie chciałbym, kurwa, żeby, nie wiem, Bóg mi zesłał dar jakiś z góry. <laughs> Znalazł tą pracę. Nie życzę, nie chcę, żeby ktoś mi dawał coś za darmo. Po prostu chciałbym, żeby ktoś mi dał tą pracę, a naprawdę się staram znaleźć pracę. Jestem w każdej jednej agencji zarejestrowany. Codziennie, prawie co drugi dzień chodzę. Nawet w tym momencie niby, niby council, urząd tak zwany, pomógł mi troszeczkę z, z mieszkaniem na te minusowe dni. Dali mi mieszkanie w wiosce, która się nazywa Holbeach, co nie? To jest jedenaście mil prawie od Spaldinga. I wyobraźcie sobie, że codziennie, co drugi dzień albo codziennie chodzę taki dystans tam i z powrotem. jedenaście mil, dla waszej świadomości, to jest osiemnaście kilometrów w jedną stronę, nie? Na piechotę, w takich oto bucikach w zimę. <laughs> W sumie nie mam co dodać, po prostu <clears throat> odradzam ludziom, którzy chcą tu przyjechać i robić jakieś kokosy, bo się nie da. Chyba że mają swoje prywatne firmy albo jakiś naprawdę biznesplan poważny, który może przynieść jakieś pieniądze, ale tak w ogóle nie ma sensu, nie? Nie ma sensu dla mnie.
Dziękuję za rozmowę. Dzięki wielkie.
Nie ma za co, proszę cię bardzo.
Dla portalu Spalding dwadzieścia cztery Paweł Janczewski, pozdrawiam.